Dzień dobry, kochane barany, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe. Zobaczymy sobie, jaka energia będzie Wam dopisywać w tym tygodniu. I zapraszam Was także, kochani, do promocyjnych pakietów miłosnych. Do końca lutego macie możliwość a, zakupienia mm, tych moich usług, więc jeżeli macie ochotę na analizę miłosną, to zapraszam. I kochani moi, popatrzymy sobie, jaka energia czeka Was w tym tygodniu. Co dla Was, moi kochani, co dla Was? Energia ośmiu denarów. A więc ten tydzień zapowiada się dla Was bardzo pracowity. Dużo jest przed Wami wyzwań zawodowych, ale jest to bardzo pozytywna karta, ponieważ jest to karta, która mówi o tym, że bierzemy sprawy we własne ręce, działamy, rozwijamy się i mamy z tego też duże korzyści. To będzie, kochani, tydzień pracy, ale i też tydzień, który będzie pozwalał Wam wzrastać. Jaka energia dalej? Popatrzcie, karta Słońca, a więc tydzień spełnionych Waszych życzeń i marzeń. To jest doskonały czas, byście Wy właśnie w tym tygodniu przeforsowali swoje jakieś trudne sprawy, czy to zawodowe, czy to życiowe. Dlatego, że wszystko, czego Wy się, kochani, dotknięcie w tym tygodniu, będzie miało szansę manifestacji. Popatrzmy dalej, jaka energia, Wasza energia, energia Króla Buław, a więc energia mocy, działania, dynamiki, dużej aktywności, kreatywności, przedsiębiorczości. Powiem tak, warto, kochani, wykorzystać ten tydzień do spełniania swoich marzeń, osiągania własnych celów, bo to jest do tego najlepszy czas. Energia wyższa będzie Wam bardzo w tym temacie sprzyjać. Zobaczmy, moi drodzy, jakie przesłanie tutaj dla Was jest. Pewność siebie. A więc Wy w tym tygodniu doświadczycie energii pewności siebie, energii dużej wewnętrznej mocy i popatrzcie, będziecie niczym paw. Będziecie piękni, widoczni, bardzo dynamiczni i tak jak mówię, to jest wspaniały tydzień do tego, by osiągać sukcesy, dopinać swego i wykazać się właśnie dużą odwagą i pewnością siebie. Energia Wam będzie w tym temacie dodawała skrzydeł.
To wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Te przekazy mają być krótkie, esencjonalne, a jeżeli chcecie więcej, zapraszam do czytań indywidualnych, do pakietów miłosnych, do świec intencyjnych. Na ten moment to wszystko. Dziękuję, buziaczki i pa pa.